Nareszcie wstałam. Ale teraz do nowej szkoły trzeba iść. Nie chcę w ogóle iść do tej nowej szkoły, chociaż czasem trzeba. Trudno. Nikt mnie tam nie polubi, przecież jestem sama. Jestem głupia. Tamto to mówiła. Mamo, ja idę do szkoły. Okej.
Kamil
Wow.
Trzeciego
Idę.
Był siedem rocznik. Miesiąc temu napadła na
Hmm. Cześć.
Strzela
Hm.
Łuk biorę na wszelki wypadek. Zły karabin zostawiłem u braci w stronie miejscu.
Wiedziałaś, może byśmy ją tak zaprosili do siebie, co? Przecież jest stara czy nowa? No nowa przecież. Okej. To czekaj. Ej, czekaj! Hmm? Hej, <clears throat> przepraszam, mam chrypkę. <clears throat> Cześć, jestem Vanessa. Hej. Jak masz na imię? Ja? Jak ja mam na imię? A, no tak, jestem nowa. <sighs> Niestety, Karolina. No cześć, cześć. Chcesz się do nas przyłączyć? No jasne. No chodź. Okej.
Zostaje obdarta żywcem ze skóry. Wierzą, że żona Lamio nosił sobie łuka martwego zwierzęta. Umarł jako nieczysty.
Okay. No hej. Yy, poznać się. Karolina. To jest Karolina to Lady, Lady Karolina, poznajcie się. Cześć. Cześć. Yy, może byśmy cię tak oprowadzili o szkole, co chcesz? Yy, no... Jak chcecie. To chodź. No właśnie, chodź.
Bywa
Chodź.
Serce zostało wyrzucone
Tu są popularne, lepiej się do nich nie zbliżaj. Bo jak one coś powiedzą, to już od razu będzie kicha. Aha. Okej, <sighs> okay, to chodź tam.
Zawartość żołądka
<laughs> Nareszcie kogoś poznałam.
Wyczerpany
<laughs> To było trochę długo. No, widziałaś naszą całą szkołę. Trochę dużo macie tą szkołę. No. Aha, idziesz na tą imprezę, co nie? Dyskotekę szkolną. E, więc sama nie wiem, bo w mojej szkole nie chodziłam i...
Załatwiają
No weź, przestań, no chodź, no właśnie chodź, będzie super. No dobra. Podasz nam swój numer? No jasne. Y, trzy, trzy, pięć. trzy, trzy, pięć. cztery, osiem, trzy. cztery, osiem, trzy. pięć, osiem, osiem.
Nie możesz przeprowadzić jej zalegania
pięć, osiem, osiem. Dobra. No to chyba na lekcję.
to zrobić tylko
No tak. Chodźmy. <laughs> Haha, już wszystko wie.
wyłącznie zabójca, morderca
Chodzimy po kolei.
odbywają
No odejdź! Ała! Chodź do mnie. Okej.
zapakować do karaluchów
To jest wasza ostatnia lekcja i chcę ogłosić, że dyskoteka szkolna jest od szesnastej trzydzieści do dziewiętnastej trzydzieści. I to jest wasza ostatnia lekcja właśnie i robimy matmę, otwieramy zeszyty.
Jak się czujesz? Ciężko.
Słuchaj, co?
Zabójca. Za pierwszym razem
Już widzę, jak Dusty i Jack na ciebie lecą. Oni?
się także ścisk.
Aha. Co ty? No. <clears throat>
Lalka tu
Na sprawdzianie wszyscy wyszli dobrze.
Podczas
Wszyscy dostali pięć minus, ale też dobrze.
rozmowy
Jakby ktoś, wszyscy odgapili od siebie, bo nigdy nie było takiego czegoś. A więc wszyscy dostali sprawdzianu piątki.
korzystając z okazji,
I proszę nie gadać, ok?
najsławniejszy czarodziej Zaczyna apostoł
Dobrze. Za pięć minut będzie dzwonek, proszę się już spakować. Du, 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 du. Du. Dziękuję i chyba dzwonek się zepsuł. Yy, dziękuję i do widzenia.
Apostoł wyjaśnia, w jaki sposób
Ach, nareszcie koniec lekcji.
No dobra, to ja idę chyba się do domu przygotować na szesnastą, bo jest piętnasta, szesnasta. No, to już jest liceum, kochana. Kończymy nawet później, nawet o osiemnastej możemy kończyć. A z jakiej okazji jest ta dyskoteka szkolna? Ty nie wiesz? Dzisiaj jest, y, wa- dzisiaj są walentynki. No tak. <laughs> No, dobra, to my lecimy. Pa. Ja też lecę. To pa.
Blue pytał, co się dzieje, gdy została zamordowana.
Pa. Mamo, już jestem.
Te słowa dają młodzieńcom wiele.
Okej. Okay. Mamo, tak? Przyjdziesz na chwilkę? Tak, co się dzieje? Mm, mogę iść dzisiaj na dyskotekę szkolną? A przecież ty zawsze nie chodziłaś na dyskoteki. No wiesz, poznałam koleżanki.
Ruszamy z Kamilem na spotkanie z jego.
Nakręciły mnie jakoś. No możesz, możesz.
Idą nad rzekę odciągnąć przyszłą żonę Kamila od matki i
Oh my god, już jest szesnasta dwadzieścia. Muszę się szybko coś ubrać. Dobra, teraz jakieś kolczyki. Jakie by tu założyć? Mm, już wiem. Mamo, ja idę. Okej. Czekam na nią. No.
Blue uciekł poza Kamila, co od połowy drugiego świata jeszcze pięć
Okej, dziewczyny. <gasps> My god. Co?
Doszliśmy nad rzekę.
Boże, jaka ty ładna.
Sprawdzamy, czy nie ma
Zwykła. No to gdzie ta dyskoteka? A, a, na górze, chodź. Okej.
By.
Okay. Ale fajnie. No super. Na dyskoteki fajnie chodzić, co nie? No super.
Tylko okradli zwierzęta zdobywają środki na zakup pokarmu i amunicji.
Uhu!
Obejrzyj
Idę do sklepu.
znaczenia
Po co? Przecież jest super. No wiem.
się niż zarejestruj
Ale idę. Nie idź, dobra, nie idę. Uuu.
Należy oskarżyć go za człowieka. Jest przeznaczony dla mężczyzn, nie dla kobiet. Blizna symbolizuje
Ale super. No.
piękność.
Musimy ją złapać.
Które po zamordowaniu kobiet muszą strzelać własne.
Okej. No wyjdzie to wtedy. Spoko. Ale tu głośno. Co? Głośno! No.
Czy zabijanie kogoś jest złym czy
Wow!
Takie
Ale super. No, trzeba częściej na takie coś chodzić. Oje, oje, aha, aha, aha.
Nie, nie jest.
Co ty robisz? A nic. Haha. Wow. Dobra, chyba idziemy, co? No nawet musimy iść. No okej. Chodź. Było świetnie. No. Trzeba tylko teraz na nią czekać. No. Idziecie, dziewczyny? No. No, co? No, chyba idziemy do domu. No, to pa. Ja idę w tą stronę. Ja też, to pa. No, pa. Teraz. O, tutaj sobie na razie posiedzę. I będzie fajnie. Co? Co się dzieje? Musisz iść z nami. Musisz. Po co? Nie stroję sobie takich żartów jak wy. Ale to nie są żarty. Musisz z nami pójść. Po co? Nie jestem chyba jakąś... Musisz. Okej, okej. Chodź.